Politechnika Śląska tutaj na Światowym Forum Miejskim chciałaby się podzielić swoimi badaniami realizowanymi w sześciu priorytetowych obszarach badawczych, a oprócz tego podzielić się dobrymi praktykami w zakresie edukacji ekologicznej i kształtowania świadomości ekologicznej. Przygotowaliśmy tutaj w strefie nauki dwie dyskusje panelowe. Jedna dyskusja panelowa przygotowywana jest z D B Cargo Polska. Będzie także dostępny symulator lokomotywy, gdzie można będzie sprawdzić sobie, w jaki sposób prowadzi się tę lokomotywę. Natomiast oprócz tego mamy także przypo-, przygotowane wykłady, między innymi w jaki sposób kształtuje się zieleń w mieście, w jaki sposób należy chr-, chronić klimat i powietrze w mieście, w jaki sposób, e, dbać o swoje miejsce zamieszkania i generalnie jak współdziałać nie tylko instytucjonalnie, ale także i indywidualnie w takich społecznościach obywatelskich, żeby życie w mieście było lepsze. Obecnie pięćdziesiąt pięć procent ludności świata żyje w miastach, a szacuje się, że do dwa tysiące pięćdziesiątego roku będzie to aż siedemdziesiąt pięć procent ludności. I właśnie Politechnika Śląska te kwestie w strefie nauki na Międzynarodowym Forum, e, Miejskim chce poruszyć, podzielić się tymi badaniami w zakresie inteligentnych miast i inteligentnych, zrównoważonych miast, czyli Smart City i Smart Sustainable City.
My ze swoją ideą, jako że prowadzimy na Politechnice, na naszym wydziale kierunek od zeszłego roku, jest to bardzo innowacyjny kierunek, technologie kognitywne, Cognitive Technologies. W ramach tego kierunku przede wszystkim zwracamy uwagę na to, w jaki sposób właśnie technologie kognitywne i sztuczna inteligencja oddziaływuje na nasze codzienne życie, zarówno takie w mieście, jak i nie tylko poza miastem. Właściwie możemy powiedzieć, że dzisiaj te technologie kognitywne, właściwie to jesteśmy z nimi już niemalże za pan brat, towarzyszą nam w każdej chwili. No i powinny nam to życie oczywiście, funkcjonowanie w dniu, na co dzień ułatwiać. E, oczywiście niesie to ze sobą również szereg zagrożeń.
Żyjemy w świecie, który jest oparty na nauce i technologii. E, nauka i technologia rozwijają się coraz szybciej, coraz bardziej dynamicznie. E, I e, Politechnika Śląska e, na Wydziale Organizacji i Zarządzania zajmuje się również wartościowaniem technologii. Staramy się monitorować technologie, staramy się e, przewidywać humanistyczne i społeczne następstwa zastosowania konkretnych e, rozwiązań technologicznych. Zagrożenia są olbrzymie, jest olbrzymia debata, która się toczy na temat algorytmów, na temat tak zwanej ekonomii wydobywania uwagi, czyli w jaki sposób media społecznościowe, platformy online wydobywają uwagę swoich użytkowników, żeby ją potem monetyzować i jakie negatywne konsekwencje społeczne i indywidualne to ze sobą niesie.